6 lipiec, godzina 14:30. Przegląd ula 22. Ostatnio szukałem matki, znalazłem ją, oznakowałem. Teraz chcę sprawdzić ul, bo pszczoły były dość nerwowe, więc zostawiłem je w spokoju. Teraz chcę przejrzeć całość, zobaczyć, jak jest z pokarmem, czy trzeba zakarmiać, bo tam pszczół jest dość sporo. Tak jak mówiłem, matka została oznakowana, jest tegoroczna, to jest tegoroczny odkład. Ostatnio dostały ramkę pokarmu, jedną ramkę do wylizania. Zobaczymy, jak to wygląda. Pszczoły były trochę nerwowe. Zobaczymy, jak teraz będzie. Głównie chcę zobaczyć, jak jest z pokarmem, czy trzeba je zakarmiać. Tu miały włożoną ramkę trutową. Tam trochę było nakropu, żeby sobie wylizały. Rameczka jest lekka, trochę chyba pobrały tego pokarmu, więc jeszcze niech sobie wyliżą i będzie zabrane. I tu jest właśnie ta rameczka pokarmowa dołożona. A jest pełna pokarmu. To jest pokarm zimowy. Na razie jest ciężka, pełna. Natomiast myślę, że i tak trzeba będzie dać trochę syropu, żeby je pobudzić, bo matka niedawno zaczęła czerwić, żeby się ten odkład rozwijał. Tu sobie coś przyniosły środkiem. Mocno dzisiaj wieje, a dzisiaj są wyraźnie spokojniejsze. Wczoraj po podaniu tych ramek pokarmowych, tych dwóch, za jakieś parę minut dostały takiego kopa, że od razu wyskoczyły z ula, mocno się oblatywały przez jakieś pół godziny. Tu jest ramka z pierzgą, ładnie sobie naniosły. Od góry troszeczkę pokarmu.
A rameczka jest taka sobie pod względem wagi. Tu też pasek pokarmu od góry i środkiem pierzga. Dość sporo tej pierzgi jest. A nie no, dzisiaj są wyraźnie spokojniejsze. Dawka pokarmu je wyraźnie uspokoiła. Jest matka z zielonym opalitkiem. Czyli nie zgubiła opalitka. Chodzi sobie spokojnie. Tu też jest ramka z pierzgą. Być może i z jajkami. Tego nie widać. Tu też jest pierzga. Środkiem chyba matka czerwi, tak mi się wydaje. Tu matka tyle co dopiero zaczęła czerwić, więc jeszcze nie będzie czerwiu widocznego. Tu jest też trochę pierzgi, trochę pokarmu od góry, reszta ramki pusta. I tu jest ta sama sytuacja. Myślę, że jak dostaną trochę syropu, to je to bardziej pobudzi do działania, bo tego pokarmu tu za wiele nie mają. A odkład jest dość silny, pszczół jest dość sporo. Tu jest ramka z odbudowaną węzą. Czerw się wygryzł, bo to było troszeczkę czerwiu. To była ramka włożona z matecznikami. Te mateczniki zostały ścięte, bo myślałem, że matki nie ma. Ramka pusta, lekka. Będzie matka miała do zaczerwienia. Także tu na pewno trzeba trochę syropu poddać. Właśnie to głównie chciałem sprawdzić. O, tu jest ramka ciężka. Tu jest pusta po tej stronie, jest pasek pokarmu od góry. Na razie larw nie widać. Być może jajka są, ale jeszcze za wcześnie na larwy. I druga strona też, widocznie tylko ten pasek pokarmu jest od góry, reszta jest pusta.
Tu jest ramka ciężka. Od góry trochę pokarmu i jest pierzga. A reszta komórek pusta. I druga strona to samo. Praktycznie cała ramka w pierzdze. I ostatnia ramka ciężka. Jest cała w pokarmie. Więc pokarmu jakby mają. Nie jest najgorzej. Cała ramka jest pełna pokarmu i ciężka. Natomiast dla stymulacji trochę im je podkarmię. I tą ramkę trutową jeszcze dostałem do wylizania. Jak będzie całkiem pusta, to ją zabiorę. I na razie ten odkładzik może tak zostać. Dostaną dawkę pokarmu, dawkę syropu na pobudzenie. I na razie na tym koniec.